Dzień dobry, witam serdecznie. Przez zmiany klimatu krowy zaczęły cierpieć na stres cieplny, cokolwiek to nie znaczy. I efektem tego jest to, że masło w sklepie kosztuje już dychę za kostkę, która waży 200 gram. Czy to jest główny powód? Sprawdźmy to. Ale na początek się trochę zmniejszę, żeby Wam było wygodniej oglądać i analizować dane, które będę tutaj pokazywał. Z tą grafiką, którą wrzucił u siebie Bartłomiej Pejo, to spotkał się już chyba każdy. Jest to taka infografika, która była prezentowana na antenie TVN-u we wrześniu tego roku i oni tam już tłumaczyli, że masło bardzo drożeje, a jest to oczywiście spowodowane zmianami klimatu. Ceny masła na rynku wystrzeliły, zmiany klimatu, droższa produkcja mleka i wyższe ceny masła. Kostka masła, lipiec, sierpień, wrzesień, tu jest cena 6,17, 7,08 i tutaj 8,99. I we wrześniu tona masła kosztowała 7900 euro. Przyczyna: krowy narażone na stres cieplny oraz brak trawy. Takich artykułów jest oczywiście więcej. I wszystkie różne portale informacyjne, które się zajmują różnymi zielonymi, dziwnymi rzeczami, które oczywiście są jak arbuz, czyli z zewnątrz zielone, w środku czerwone, to też próbowały te wszystkie podwyżki cen ładować w to, że mamy zmiany klimatu, za dużo produkujemy CO2, jeżeli tego nie zmienimy, no to będzie cholernie drogo. I mamy wysyp takich artykułów. Masło będzie coraz droższe, przyczyną stres cieplny krów. Podczas gdy letnie upały dają się we znaki ludziom, równie poważne konsekwencje niosą dla zwierząt hodowlanych. Stres cieplny, będący efektem długotrwałej ekspozycji na wysokie temperatury, staje się przyczyną pogorszenia samopoczucia i produktywności bydła. To z kolei przekłada się na wzrost cen nabiału, odczuwalny w sklepowych portfelach konsumentów. Ale też inne portale piszą, na przykład Wprost Biznes, na temat wysokich cen masła. Dlaczego masło jest takie drogie? Ekspertka, pani ekspert, ekspertka, jak kto woli, wskazuje dwa czynniki. Od początku roku masło zdrożało ponad 30% i w niektórych miejscach kosztuje więcej niż 10 zł. Skąd ten wzrost? Anna Gołębicka z Centrum imieniem Adama Smitha wskazuje dwa czynniki. O rosnących cenach masła mówiła w Polsat News Anna Gołębicka. Według ekspertki na wyższe ceny produktu złożyły się dwa czynniki. Cała historia zaczyna się tego lata, gdy była susza i okazało się, że krowy nie mogą dawać tyle mleka, ile zwykle dawały. Trzeba je było więc dokarmiać, więc cena mleka w skupie zaczęła rosnąć, co przełożyło się również na ceny masła. Ekspertka zwróciła uwagę, że polski rynek zależny jest od sytuacji w międzynarodowej gospodarce, a za granicą masła również jest mniej. Wpływ na taki stan rzeczy mogła mieć Nowa Zelandia, mogła, nie musiała, która była wielkim eksporterem masła. Uznano tam, że z mleka, które mają, bardziej opłaca się produkować sery. Stąd nagle na rynku globalnym jest mniej masła. Ten drugi argument jeszcze jakoś do mnie przemawia, bo to omówimy na końcu, jakie są prawdziwe powody tego, że masło jest drogie. Ale najpierw rozprawmy się z tym, co nam podają. Tutaj I tutaj, i w pierwszym argumencie pani ekspertki. Pani ekspertka, czy ogólnie ci ludzie, którzy zwalają to na zmianę klimatu, próbują nam wytłumaczyć to mniej więcej w taki sposób, że jak jest ciepło, to krowy dają mniej mleka i przez to, że jest mniej mleka na rynku, co by faktycznie wynikało z praw ekonomii, jeżeli było mniej mleka na rynku, to ceny w skupach powinny rosnąć. I teraz zobaczmy, jak wyglądały ceny w skupach i w ogóle jak wyglądał rynek mleka. To jest raport Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka. I przechodzimy do działu mlecznego, który jest gdzieś tutaj, skup mleka w Polsce, i to jest raport tam chyba za wrzesień. Skup mleka w sierpniu. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego meldunkowy skup mleka w sierpniu 2024 roku wyniósł 1 087 000 000 litrów mleka. Tyle mleka producenci oddali do skupów czy mleczarni. W okresie 8 miesięcy 2024 roku do podmiotów skupowych trafiło 8 miliardów 893,2 miliona litrów mleka. I tutaj na tym wykresie mamy, ile litrów mleka w Polsce producenci oddawali do skupów czy mleczarni w poszczególnych latach. Każda linia na tym wykresie pokazuje nam inny rok. I co tutaj pierwsze się rzuca w oczy, że bez względu na to, czy weźmiemy rok 16, 17, 18, 19 czy 24, to widzimy pewien trend, że tutaj w styczniu spadek jest co do lutego, jeżeli chodzi o ilość oddawanego mleka. Wiosną ilość tego mleka oddawanego rośnie i później mniej więcej w maju, w połowie maja ta sprzedaż czy ilość oddawanego mleka spada. I tu na tym wykresie widać, że faktycznie wiosną jak krowy mają chłodniej, to tego mleka produkują więcej, a później jak jest ciepło, czy ogólnie idzie ku końcowi roku, to tego mleka się pojawia mniej. Natomiast było to widoczne w każdym roku, a nie tylko w tym roku, jeżeli chodzi o ilość oddawanego mleka. Więc jest to zjawisko, które jest naturalne, jest od lat, było, jest i podejrzewam, że będzie. To jeżeli chodzi o ilość mleka oddawanego. Natomiast kontynuując odpowiedź na tą tezę, która jest tutaj stawiana, że masło jest drogie, bo krowy cierpią na stres cieplny, a to, jak tutaj pani ekspert powiedziała, nie dają tyle mleka, ile dawały, trzeba je było dokarmiać, więc cena mleka w skupie zaczęła rosnąć. Więc zobaczmy na średnie ceny w skupach. Tutaj mamy Top Agrar, to na jakimkolwiek serwisie możecie sobie sprawdzić. No Top Agrar podaje, że średnia cena mleka w skupach nie była najgorsza. Wynosiła 207 zł 54 grosze za hektolitr, czyli za 100 litrów. Czyli mniej więcej mleko kosztowało 2 zł w skupie za 1 litr w roku 2023.
I tutaj mamy październik 2024. I w październiku 2024 roku, zgodnie z najnowszymi danymi Głównego Urzędu Statystycznego, średnia cena skupu mleka we wrześniu 2024 roku wynosiła 208 zł i 36 groszy za 100 litrów, czyli również 2 zł za 1 litr w 2023 i w 2024 roku. Więc nie ma żadnych danych empirycznych, które by wskazywały na to, że przez to, że krowy się źle czują, jak jest gorąco, produkują aż tyle mniej mleka, żeby to było jakkolwiek odczuwalne w cenie skupu. Bo jeżeli by to faktycznie miało jakąś istotną wprowadzać zmianę, jeżeli chodzi o przełożenie się na cenę masła, no to byśmy tutaj widzieli 3 albo 4 zł za 1 litr i wtedy by to można było jakoś skleić w całość, że faktycznie przez to mleko jest droższe. Tutaj jeszcze powiem jako taką ciekawostkę. Jak robiłem dzisiaj mały research, dzwoniłem do ludzi, którzy są związani z branżą, czy do samych rolników, ich podpytać, czy faktycznie im te krowy mdleją na pastwiskach i tak to wygląda, to zastanawiałem się, jak wygląda ta produkcja mleka i czytałem, że na wyprodukowanie 1 kg mleka potrzeba około, no, 1 kg masła potrzeba około 20 litrów mleka. <clears throat> W związku z tym, żeby wyprodukować jedną kostkę, która waży 200 gram, no to 1/5 z tego, czyli trzeba 4 litry mleka na jedną kostkę masła. Skoro w tym roku i w zeszłym roku mleko kosztuje 2 zł, no to na jedną kostkę masła trzeba 4 litry mleka po 2 zł, to wychodzi 8 zł sam surowiec. I zastanawiałem się, no to jak? 8 zł sam surowiec, a w niektórych marketach masło jest po 6 zł, czy było tam po 5 zł jeszcze kilka miesięcy temu. Przecież to jest nieopłacalne produkować poniżej kosztów produkcji. I okazuje się, że ten tłuszcz, który z mleka się zamienia w masło podczas procesu produkcji, to jedno, ale zostaje jeszcze samo odtłuszczone mleko, które też tam można sprzedawać, jakieś różne tam śmietany, cudawianki, jeszcze inne, czyli tam dużo innych produktów. Dlatego <clears throat> z mleka się produkuje masło, ale ten odpad, który pozostaje po produkcji tego masła, to też jest później sprzedawany. To <clears throat> jako taka ciekawostka. Ale wracając do meritum sprawy. Skoro stres cieplny nie spowodował wzrostu cen w skupach, jak to próbują nam tutaj różni eksperci od klimatu i nie tylko wmówić, no to w takim razie co spowodowało, że cena masła tak mocno wystrzeliła? Bo na giełdzie faktycznie, jak sobie zobaczymy, to masło jest po 7200 euro za tonę, było prawie po 8000 euro za tonę, ale widzieliśmy podobną cenę w 2022 roku, gdzie również masło było po 7200 euro. I tutaj to wcale nie było latem, tak jak tutaj obserwujemy, że to było w lecie, to tutaj ta cena zaczęła rosnąć na zimę praktycznie roku 22. I ja analogicznie, jak sobie patrzę na wykresy, to w mniej więcej tym okresie, bo wtedy wybuchł konflikt zbrojny między Ukrainą a Rosją, to wtedy zaczęły rosnąć ceny nośników energii, czyli prądu, gazu i tak dalej, które są wszystkie później ładowane w cenach towarów i usług. I w mojej opinii, po tym jak rozmawiałem z różnymi przedstawicielami branży czy rolnikami, to dochodzę do wniosku, że ten stres cieplny krów to ma marginalny wpływ na to, jak kształtują się ceny masła, bo nie widać odbicia ewentualnego tego wzrostu cen w samym mleku, zarówno w roku 2024, jak i 2023. Więc jakie są powody, że masło jest takie drogie? Według mnie są one dwa. Po pierwsze, trzy w zasadzie, bo ten drugi argument, który tutaj pani ekspertka podawała, to do mnie trochę przemawia, że skoro jest mniej masła na rynkach ogólnoświatowych, jest większy popyt, a mniejsza podaż, no to cena mogła wyskoczyć trochę do góry. Druga sprawa to, że wielu producentów masła przerzuciło się na produkcję innych produktów pochodzących z mleka, ponieważ mieli na nich wyższe marże oraz to, że zrobił się takiego swojego rodzaju teraz hype na to trochę masło, więc po prostu go ludzie zaczęli więcej kupować, bo cena była niższa i teraz dopiero podaż zaczyna gonić za popytem, cena powinna się unormować. Natomiast dziwi mnie to, że żadne portale takie branżowe, czy te, które ogólnie opisują przyczyny wzrostu ceny masła, to nigdzie nie czytamy o tym, że wzrosły diametralnie ceny, koszty produkcji masła. Z jednej strony są to koszty związane z dynamiką wzrostu pensji minimalnej, czyli samymi płacami oraz tymi kosztami około pozapłacowymi, ale także wzrosły ceny nośników energii, prąd, gaz i paliwo. Prąd, gaz i paliwo jest w zasadzie kosztem na każdym etapie produkcji czy dystrybucji masła, bo najpierw zakład, który produkuje to masło, musi płacić bardzo wysokie ceny prądu elektrycznego, a proces produkcji masła jest dość skomplikowany. Bo najpierw trzeba z tego zrobić tam jakąś śmietankę, dopiero później z tej śmietanki masło, później jeszcze coś tam z tym masłem trzeba zrobić i każdy z tych procesów wymaga dość dużych ilości energii elektrycznej. I żaden z tych portali nie podaje tego, że to wpływa. Żaden z portali nie podaje, że mamy wzrost kosztów płac. Żaden z portali nie podaje tego, że mamy bardzo wysokie ceny benzyny, a przecież trzeba to masło jakoś do sklepu porozwozić. I żaden z portali nie podaje też tego, że na etapie dystrybucji też sklepy płacą bardzo wysokie ceny za energię elektryczną, gaz, żeby ogrzać swoje sklepy oraz pensję minimalną, która też rośnie i też muszą jakoś marżami tutaj nadrabiać. Więc moim zdaniem, reasumując, wpływ stresu cieplnego krów na cenę masła jest naprawdę marginalny i nie ma żadnego takiego namacalnego dowodu, który by mówił, że jest inaczej. A powody tego, że masło jest drogie, są inne. Pierwszy to jest właśnie polityka klimatyczna Unii Europejskiej, przez którą rażąco rosną koszty energii, czy nawet gazu ziemnego, bo tutaj zwrócę uwagę na to, że Cena gazu ziemnego na rynkach europejskich miała taki wystrzał jak wykres Bitcoina zaraz po wybuchu konfliktu między Rosją a Ukrainą i PGNiG tak samo bardzo mocno podniosło taryfy biznesowe, natomiast gaz, możemy sobie to od razu szybko sprawdzić. Cena gazu na rynkach europejskich. Gaz ziemny 5 lat. I tutaj widzieliśmy, że ta cena gazu, zobaczmy sobie przed konfliktem, tam wychodziła, to jest 3,32 dolara, ale to jeszcze nie jest ta giełda. Sekunda. Natural Gas TTF i tutaj sobie zobaczymy i jak widzimy cena gazu w 2021 roku zaczęła rażąco rosnąć, ale teraz wróciła już prawie do ceny, którą mieliśmy przed konfliktem. Natomiast taryfy, które proponuje nam PGN czy teraz Orlen, dalej są 300 czy 500% wyższe. I nawet wrzucałem u siebie na kanale jeden film, gdzie mleczarnia nasza tutaj z okolic, już nie pamiętam, czy to było chyba w Łużnej, to najbardziej narzekali na wzrost ceny gazu, na wzrost ceny prądu, a nie na wzrost ceny mleka. I oni oczywiście to wszystko muszą pakować w cenach swoich produktów. Więc tak wygląda sprawa, jeżeli chodzi o cenę masła, a to, że głównym powodem jest stres cieplny krów, to można sobie włożyć między bajki. Dobrego wieczoru i pozdrawiam.